Ogólnie to zastanawiałem się nad nagraniem odcinka, czy dzisiaj nagrywać, dzisiaj, czyli 28 marca, ale postanowiłem, że nagram wieczorem, dokładniej o 22. Bo rano nie wstałem, a chciałem coś dla was nagrać, więc witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Sir LAte. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego nie ma tutaj żadnej gierki, jest jakaś w tle muzyka, jest przed nami Mozart, uśmiechnięty. To dlatego, że dzisiaj robię taki trochę, jestem trochę bardziej weselszy niż na innych odcinkach, na tych dwóch, co mam. Więc postanowiłem sobie, że zagram sobie w gierkę FEUD. Gierka FEUD to jest prosta gierka, która jest coś w stylu szachów. Mamy tutaj różne klasy postaci, różne takie rzeczy. Zagramy sobie solo. Otóż tutaj przed odcinkiem sobie nagrywałem sobie jeszcze odcinek tutaj przed. Chciałem go wrzucić, ale mówię, o nie, ten mi się odcinek nie podoba. Za dużo tam jakichś głupich rzeczy mówiłem, więc postanowiłem nagrać sobie jeszcze raz. I grałem sobie na defensywnym bocie i wygrałem dosyć łatwo, co mnie bardzo zdziwiło. Dlatego postanowiłem, że sobie teraz zagram na bocie, mamy tu chaotycznego, cichego, defensywnego, a ja zagram sobie na agresywnym. Pewnie przegram, <laughs> ale jest to na easy, więc może się uda. Zacznijmy więc. Otóż od razu mówię, jakie tutaj mamy klasy postaci. Mamy tarczę. Tarcza jest po to, by chronić króla przed atakami, czyli jeżeli ktoś będzie stał, na przykład rycerz przed tarczą, to musi najpierw, może nie rycerz, ale łucznik, może łucznik, że na przykład tu albo tu by stał łucznik, to musi najpierw zniszczyć tarczę, żeby zaatakować króla. Z tej strony oczywiście, bo jeżeli byłby na przykład tutaj gdzieś, z tej strony, to by mógł tego króla spokojnie zaatakować. Król to król. On może atakować za jedną postać, która jest obok. Łucznik może strzelać, też atakuje tylko raz na turę i może atakować jakby w linii, czyli może atakować w tej linii lub w tej linii w tym przypadku, czyli w linii poziomej i pionowej. I praktycznie każdego. Jeżeli gdzieś tam stoi tarcza, to tarczę i dalej nie może. Dalej mamy rycerza. Rycerz to jest chyba najlepsza tutaj postać w tej grze, ponieważ rycerz ma dwa ataki.
Dzięki tym dwóm atakom może zaatakować dwa cele naraz, co się bardzo, bardzo opłaca. A te kropki to są oczywiście życia. Tarcza ma i król ma dużo, a reszta ma tak po 3. Kolejne to jest lekarz. Lekarz leczy. No wiadomo, może leczyć dwie jednostki maksymalnie. Oraz magik. Magik może chyba może zamieniać się z jakąś jednostką, czyli jeżeli, nie wiem, chyba rycerz jakby był tu, to można, nie wiem, na przykład wziąć magika i sobie tego rycerza uratować, a posłać tam magika. Chyba tak to działa. Nie jestem pewny, bo z magika tak często nie korzystałem, chyba tylko raz skorzystałem. Więc chyba na tym polega. Ja wybiorę sobie jakąś może tu pozycję. Wybierzemy sobie tą może pozycję. Mamy tu dosyć ciekawe ułożenie jednostek. Więc wybierzmy sobie tak, zobaczmy, co zrobi. Prawdopodobnie zaatakuje mojego rycerza. Nie, atakuje mojego lekarza. O, myślałem, że zaatakuje rycerza. Tego się nie spodziewałem. Cóż. Myślę, że można by było zrobić taką zamianę, że ja bym zamierzył się rycerz za łucznika i wtedy mógłbym zaatakować tarczę. Ale zastanawiam się nad zamienieniem tego pana tutaj, ale on mógłby tym sobie podejść tu, tym magikiem tu, a ja bym mógł magikiem tego rycerza. On wtedy mógłby się złączyć i by był lewej sytuacji. Dobra, zrobię to w ten sposób. Zakończyliśmy naszą akcję, zobaczmy, co teraz robi. Zamienił się znowu i zaatakuje tak na mojego lekarza. Myślę, że lekarza sobie po prostu uratujemy, bo lekarz jest dosyć fajny. I ja zaatakuję sobie ich rycerza. Czemu nie? On będzie atakował mi rycerza i tarczę. No to robactwo, robactwo. Mógłbym pokazać, jak działa magik. I teraz zrobiłem taką fajną rzecz, że przesunąłem się swoją jednostką i teraz ta jednostka jest otwarta. Te jednostki, które mają zamknięte oczy, to oznacza, że one nie mają żadnego tam połączenia ze swoim królestwem, takim ze swoimi jednostkami, przez co nie mogą walczyć. Są takie nieruchome. Teraz uratowałem moją jednostkę, ponieważ się połączyłem. Zobaczmy, co teraz. Zaatakuję pewnie mojego rycerza. Jestem na to, jest spokojnie. Niestety jest tutaj jeden problem ze względu na to, że to jest dwóch łuczników. Przydałoby się ich strasznie szybko wyniszczyć, ale nie można tego zrobić aż tak szybko. Zastanawiam się nad, co tutaj można by było zrobić.
Na pewno ta sytuacja wygląda dosyć ciekawie. To wszystko w sumie dobrze stoi. A tak, zróbmy, a czemu nie? Teraz zniszczą mi tego rycerza, ale spokojnie. Niestety. Zabiją mi tego rycerza, ale myślę, że damy radę to jeszcze wygrać. Na razie nie mają tu łuczników, będą chcieli tego łucznika pewnie przesunąć. Teraz mogę ja zamienić. Można też tarczą przesuwać, to jest fajne. Myślę, że zrobimy tak. Przesuniemy tarczę i zaatakujemy rycerza. I tutaj drugiego rycerza. I teraz on będzie zaatakuje moją tarczę. A nie, jednak zaatakował sobie rycerzem. No spokojnie, już nie będą mieli rycerzy. To będzie fajne. Teraz musimy się z kimś zamienić. To może ja sobie zamienię tak. Będę musiał pamiętać, żeby... Kurczę, chociaż... Ci jego łucznicy. Ja sobie bym się schował tutaj, bo on tu raczej króla nie przesunie. To będę się chować, jakby króla gdzieś tu chować. I bym chętnie pokonał jego tutaj najpierw rycerzy. Tutaj go pokonał jego rycerza, a potem on zaatakuje mnie. To jest w 100% pewne, wiadomo. Ale myślę, że jeszcze damy radę. Teraz akcję możemy jakąś wykonać. Myślę, że sobie uleczymy. Tak sobie leczymy. Zobaczmy, co teraz robią. Zamienią się. Aha. Teraz zabiją mi gościa, który leczy. I przegrałem, bo nie zauważyłem, że tam nie mam już połączenia z nikim. Ale tak, ja się tam nie martwię, no bo to był... Ja nie umiem za bardzo w to grać, ale gierka fajna, nie chcę tutaj już przedłużać, nie będę robił następnej gierki, bym musiał to wycinać, a mi się po prostu z czystego lenistwa nie chce. Może jeszcze tak na szybko pokażę, jakby, nieważne na jakim bocie w sumie, jak działa magik. Jak działa magik, tak sobie pokażemy.
Tak sobie pokażemy magika chyba. Zobaczymy, czy damy radę. I robimy tak. I on się zamienia miejscami. I teraz tego rycerza mamy uratowanego. Tylko że on teraz będzie walczył. No ale to jakby chciałem tylko pokazać, czy tak działa magik, że on zamienia po prostu miejsce. A więc ja chciałem podziękować za oglądanie. Ja byłem Sir LAte, a to był FEUD. To była gierka FEUD. Mam nadzieję, że się też spodobało. Bo mi się bardzo podobało. Nie wiedziałem, co nagrać, więc wybrałem sobie tą gierkę i w następnym odcinku naprawdę nie mam pojęcia. Ewentualnie bym zrobił jakąś taką, nie wiem, miniserię z Age of Civilizations może. No, w każdym bądź razie bye bye. Do następnego.